Akurat za pierwszym razem, jak w poniedziałek akurat jak spotkaliśmy się, to dzięki Bogu, że wszystko odbyło się, nie było policji, nikt nikogo nie wzywał, nikt nie przeszkodził nam, na przykład myśmy się zebrali, wszystko, ale później stwierdziliśmy, że jednak to jest procedura, że trzeba mieć zezwolenie, no i później już dostaliśmy zgodę, ale pierwsze kilka dni zbieraliśmy akurat bez zezwolenia. Halo? Tak. Odkrywam. Piąty etaż. O, proszę.
Dzień dobry.
Weronika, kali laska,
Dzień dobry.
Widział także na przykład, że każdy na przykład osoba, która przyjdzie, że każdy no, każdy w tym i przed każdym zapalimy taki znicz.
Trzyma portret? Mhm. A nie myślisz, że to będzie lepiej, żeby czytała inna osoba niż trzymała ten portret? Bo patrz, bo to się trzyma w rękach, a skąd będziesz czytał? Gdzie jeszcze tą karteczkę będziesz trzymał?
Szczerze w tym, bo w jakim stopniu poczuwam się też do winy, że to, co się stało, to też jest moja wina. Z tego powodu, że nie brałem wcześniej udziału w wyborach. Lekceważyłem wszystko, dlatego za cichego mojego zezwolenia to się dostało. Dlatego teraz powiedziałem sobie nie, tak dalej być nie może.
Codziennie właśnie jesteśmy stoimy z Franciszkiem na Pręgerzu tutaj we Wrocławiu. No i w sumie tak się poznaliśmy też w rynku we Wrocławiu 50 dni temu.
To mi się podoba, że ludzie powoli przestali się bać. Oni zrozumieli, jeżeli będą się bać, to nic w kraju się nie zmieni.
Uważam, że bez kobiet to tych demonstracji mirnych nie byłoby tak dużo, tak często i takich dużych właśnie, jeżeli chodzi o liczbę osób, tak, wychodzących na ulicę.
Zawsze przychodzę na te akcje protestacyjne, bo chcemy walczyć o wolność, chcemy pokazać, że jesteśmy solidarni z naszym narodem. Zawsze przysyłamy zdjęcia do wszystkich tych organizacji, żeby oni też wiedzieli, że oni nie są same. Opowiadamy też, na przykład dzisiaj będziemy uczcić pamięć zaginąłych, bo już jest 5 albo 6 człowiek.
Niedawno przyjechałem z Białorusi.
No i przyszedłem tutaj, chodzę na tę akcję.
Jaki klimat na Białorusi teraz?
Ludzie cały czas walczą i nie odpuszczają Łukaszenki.
Jak mam czas, to staram się być, bo to jest ważne, bo z drugiej strony jak człowiek był aktywny w Solidarności, to wie, jak dla nas ważna była, o, gdzieś we Francji nas popierają, gdzieś to popierają. To były drobne sprawy, ale ważne. Po prostu z tego powodu też jest jakby pamięć tych tamtych czasów.
Zbierzcie się wszyscy razem i go po prostu wygońcie, no. Albo obiecajcie mu, że nic mu nie zrobicie za to, co zrobił złego i niech odejdzie.
A jak to można nic jemu zrobić za to, że nie zrobił złego?
On się boi teraz odejść.
Kapana dzieci zabivali, i on by nic nie zrobił temu człowieku?
Там, дзе Нёман на захадзе помніць варожую кроў, дзе на ўзвышшах наваградскіх дрэмлюць суровыя вежы і вішнёвыя хаты глядзяцца ў шырокі Дняпро.
Wczoraj znowu byli zatrzymani. Ponad prawie że 400 osób było zatrzymane i rzucone do więzienia. Po prawie 400 osób. A od momentu, od 9 sierpnia, jak poczęli ludzie wychodzić na ulicę, zatrzymano i rzucono do więzienia 15 tysięcy osób. Naród już na to więcej nie pozwoli. Naszym legalnie wybranym prezydentem jest Świetlana Cichanowska. Łukaszenka jest nielegitymny. To, że on sam siebie koronował po cichu, to nie znaczy, że on ma mandat od narodu. Naród jego już nie chce.
Мы найдем себе достойных, уходи.